Szymon Murawski na antenie Radia Jard. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej audycji Zdrowych Rozmów. Naszym dzisiejszym gościem jest doktor nauk medycznych pani Beata Maćkowiak-Matejczyk, koordynator oddziału onkologii ginekologicznej Białostockiego Centrum Onkologii i konsultant wojewódzkiej w dziedzinie właśnie ginekologii onkologicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wrzesień już za nami, więc jest to doskonała okazja do podsumowania miesiąca profilaktyki nowotworów ginekologicznych. Zgodnie z danymi z Krajowego Rejestru Nowotworów rocznie odnotowujemy około siedemdziesiąt pięć tysięcy zachorowań na nowotwory u kobiet, z czego ponad trzydzieści siedem procent stanowią nowotwory kobiece, a same nowotwory ginekologiczne około czternaście procent. Ponad trzynaście i pół tysiąca kobiet umiera co roku na nowotwory kobiece, z czego połowa, około sześć tysięcy sześćset, na same nowotwory ginekologiczne. Na Podlasiu i na Mazurach sytuacja jest identyczna i nadal należy pogłębiać świadomość na temat nowotworów ginekologicznych. A zatem zacznijmy może od tego, jak często powinna odbywać się wizyta u ginekologa dla przeciętnej kobiety.
Zasadniczo rzecz biorąc, zdrowa kobieta powinna raz w roku odwiedzić ginekologa. Jeżeli natomiast ma czynniki ryzyka związane z zachorowaniami nie tylko na nowotwory, ale również inne choroby układu rozrodczego, wtedy ta wizyta powinna się odbyć częściej i częstość tych wizyt ustala ginekolog.
Jakie badania są wtedy wykonywane podczas takiej wizyty?
Podczas wizyty jest wykonywane rutynowe badanie ginekologiczne oraz każde inne, które jest potrzebne. Mianowicie może to być cytologia, może to być kolposkopia, czyli taka ocena pod mikroskopem tarczy szyjki macicy, zresztą nie tylko szyjki macicy, ale również pochwy i sromu. Może to być również badanie U S G ginekologiczne. W czasie tej wizyty możemy też ocenić biocenozę pochwy, czyli ocenić, czy mamy do czynienia ze stanem zapalnym, czy też nie.
Czy takie badanie jest bolesne? Czy jest się czego obawiać?
Badanie nie jest bolesne, jest to pewien dyskomfort, tak jak każde badanie lekarskie. Niemniej jednak, muszę powiedzieć, trwa krócej niż wizyta u dentysty i chyba jest mniej, mniej przykre dla pacjentki. Także myślę, że każda kobieta powinna się przyzwyczaić do takich badań. Jeżeli się odpowiednio nastawimy, to wtedy ta trauma jest też mniejsza.
Rozumiem, ale pani w zawodzie jest już no, długi czas. Czy zauważyła pani wzrost świadomości wśród pacjentek na temat profilaktyki?
Można powiedzieć, że i tak, i nie. Dlatego, że na przestrzeni lat, które pracuję, właściwie za bardzo nie poprawiła się zgłaszalność pacjentek do badań profilaktycznych. Mamy świadomą, określoną grupę społeczeństwa i tylko te panie regularnie poddają się badaniom profilaktycznym. Natomiast pozostałe niestety nie i do tych trzeba by było dotrzeć.
A w jaki sposób można by było to zrobić? No bo jeżeli profilaktyka nie daje rady, to co wtedy?
Zaczynać trzeba od edukacji w szkole.
Mhm.
Edukacja w szkole powinna uświadomić dziewczynkom oraz chłopcom, że badania profilaktyczne nie tylko w dziedzinie ginekologii, ale powinny wejść w naszą krew. Także od tego trzeba zacząć. Jeżeli nie mamy dobrego przykładu z rodziny, a nasze mamy czy babcie niestety słabo się zgłaszały do lekarza, czyli być może ten przykład nie idzie dobry, to trzeba zacząć po prostu od szkoły. Szkoły podstawowej, a także średniej. Także tutaj powinna rozpocząć się edukacja na poziomie szkoły.
Inny temat, jaki możemy poruszyć, temat higieny intymnej. Dosyć krępujący temat, mało poruszany, a jakże istotny. Um, jakie są najważniejsze zalecenia dotyczące pielęgnacji narządów płciowych i jej higieny?
Myślę, że temat higieny intymnej powinien być szerzej poruszany, mianowicie jest to temat higieny intymnej pacjentki oraz jej partnera. Proszę pamiętać, że większość chorób przenoszonych drogą płciową, które są, które są odpowiedzialne za infekcje, nie tylko zresztą u kobiet, również u mężczyzn, a także za nowotwory, rozwija się wskutek kontaktów płciowych. Także szeroko pojęta higiena intymna powinna dotyczyć zarówno kobiety, jak też jej partnera. Tutaj właściwie to nie powinnam i nie mogę zalecać środków do higieny intymnej, natomiast chcę powiedzieć, że ważne jest to, żeby to nie były środki wysuszające i drażniące. Także preparaty tak zwane antybakteryjne nie powinny być stosowane w codziennej pielęgnacji i codziennej higienie intymnej. Powinny być to preparaty, które są przyjazne dla skóry oraz błon śluzowych.
Duża część naszych słuchaczek to panie, które wchodzą już powoli w okres przekwitania. Nie jest to łatwa sprawa, ale żeby przybliżyć ten temat nie tylko naszym słuchaczkom, ale i słuchaczom. To może wyjaśni nam pani, czym jest menopauza i jakie są jej objawy.
Menopauza jest to taki stan, okres w życiu kobiety, kiedy jajniki powoli wygaszają swoją czynność. W związku z tym panie w czasie menopauzy i po menopauzie przestają miesiączkować i tym samym przestają być płodne, nie mogą mieć już więcej dzieci. Z menopauzą mogą się wiązać dosyć nieprzyjemne objawy. Najczęściej są to taki dyskomfort, uderzenia gorąca, czasami drażliwość, nerwowość, zaburzenia snu. Także te objawy mogą trwać nawet kilka lat, czasami bywają burzliwe. Jeżeli są burzliwe, to umiemy temu pomóc, żeby łagodniej przejść okres menopauzy.
Właśnie, w jaki sposób?
Różne są metody. Zacznijmy może od tego, że przede wszystkim aktywność fizyczna, i która powoduje taką produkcję hormonów szczęścia w naszym organizmie, powoduje również to, że poprawia się nam nastrój i pozwala też łatwiej przejść okres menopauzy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest odpowiednia dieta. Dieta bogata w preparaty roślinne i zrezygnowanie z palenia czy też z picia alkoholu. I na samym końcu są leki hormonalne, które stosuje się w przypadku nasilonych i burzliwych objawów menopauzy. Te leki już zaleca lekarz.
Mhm, rozumiem. E, czy te leki hormonalne w, wpływają na kobiety? Bo te leki hormonalne też mają ogromną listę efektów ubocznych obok siebie. Czy, tak jak pani wspomniała, to jest zaleta także na przykład brania niektórych środków, e, unikanie raka jajnika. Czy konsekwencje wtedy nie są zbyt duże?
Hormonalnej terapii zastępczej?
Mhm.
Hormonalna terapia zastępcza, tak jak każde leczenie, ponieważ są to leki podawane, ma swoje zalety i objawy niepożądane. Przede wszystkim lekarz ma za zadanie wyodrębnić grupę pacjentek, które w ogóle mogą się kwalifikować, na przykład kobiety, które zachorowały już na Nowotwory hormonozależne nie mogą przyjmować hormonalnej terapii zastępczej mimo burzliwych objawów menopauzy. Również panie z niektórymi chorobami układu krążenia, też czy zaburzeniami krzepnięcia, czy chorobami wątroby, też nie mogą przyjmować hormonalnej terapii zastępczej, dlatego też to leczenie jest zalecane przez lekarza i kwalifikacja musi się odbyć przez lekarza. Ma też wiele zalet, oczywiście stosowana u pacjentek, które nie mają do, y, przeciwwskazań do stosowania hormonalnej terapii zastępczej. Łagodzi przede wszystkim objawy menopauzy, chroni troszkę nasze kości przed y, osteoporozą, a także chroni układ sercowo-naczyniowy.
Istotnym tematem też są choroby przenoszone drogą płciową, a bardziej ich konsekwencje, konsekwencje ich nieleczenia, bo tak samo jak niektóre inne objawy, choroby płciowe też dają o sobie znać dosyć później. A jakie mogą być konsekwencje właśnie wystąpienia tych chorób, ich nieleczenia?
Choroby przenoszone drogą płciową są dosyć szerokim pojęciem i można powiedzieć, że klasycznym, tak, klasyczną taką chorobą jest kiła, czyli syfilis, której praktycznie rzecz biorąc już dzisiaj nie spotykamy, ponieważ mamy szeroko, szeroko wachlarzowe antybiotyki, które są stosowane w różnych innych infekcjach i czasami też przypadkowo wyleczą nas, czy też ludzi z objawów kiły. Natomiast inne choroby infekcyjne, czy zakażenia chlamydiami, ureaplazmą, czy zakażenia bakteryjna waginoza też są chorobami przenoszonymi drogą płciową i przewlekłe zakażenie nieleczone może prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego, który różne ma konsekwencje. Zaczynając od bólów w dole brzucha, bólów w miednicy, może wpływać na płodność, czy wreszcie przyczyniać się do rozwoju nowotworów. I to zarówno u kobiet, jak i mężczyzn. Do chorób przenoszonych drogą płciową również możemy zaliczyć zakażenie wirusami, które to wirusy też mogą być odpowiedzialne za, za nowotwory. Mam na myśli tutaj wirus brodawczaka ludzkiego, tak, który jest odpowiedzialny za występowanie raka szyjki macicy u kobiet, ale nie tylko, ponieważ raka odbytnicy, raka prącia u mężczyzn, a także w około trzydziestu procentach za nowotwory głowy i szyi. Przed tym zakażeniem możemy się chronić przez szczepienia, tak? Ponieważ są dostępne szczepienia przeciwko wirusowi H P V i powinny być właściwie dostępne dla całej populacji. Cała populacja powinna być zaszczepiona, zarówno mężczyzn, jak i kobiet.
No teraz antyszczepionkowcy podnieśliby krzyk, ale tu trzeba się zgodzić. Statystyki chociażby ze Skandynawii, gdzie te szczepienia są obowiązkowe, prawda?
Już od kilkunastu lat, tak. Mhm.
Tak, to, to jest coś niesamowitego, jest zupełnie przepaść między nami a Skandynawią. Miejmy nadzieję, że się to wyrówna. Inna sprawa. Jakie są najnowsze osiągnięcia medycyny w dziedzinie ginekologii? Jakie są najnowsze badania? Czy coś w ostatnim czasie pojawiło się innowacyjnego, co ułatwi badania czy wykrywanie chorób?
Rzeczywiście w ostatnich kilku latach mamy duży skok w rozwoju ginekologii onkologicznej i leków stosowanych w leczeniu nowotworów narządu rodnego. Leki te też są coraz bardziej dostępne w Polsce. Możemy stosować naprawdę nowoczesne terapie. Także myślę, że nowotwory stają się chorobą przewlekłą. Będziemy leczyć, już właściwie leczymy nowotwory wiele lat, tak jak nadciśnienie czy cukrzycę. Do tego zresztą dąży cała onkologia, żeby nowotwór stał się chorobą przewlekłą. Tak, żeby pacjent mógł żyć z tym nowotworem, żyć, pracować, być w swoim środowisku.
I miejmy nadzieję, że taki moment w końcu nadejdzie. Już tak przymykając temat ogólno, ogólnoginekologiczny, czy istnieją jakieś specjalne zalecenia dotyczące profilaktyki ginekologicznej właśnie w zależności od wieku? Co moglibyśmy zalecić młodym kobietom wchodzącym w dorosłość, a co dojrzałym?
Może zacznę od y, dziewcząt i chłopców, od profilaktyki, szczepienia przeciwko wirusowi H P V, które są refundowane dla y, grupy dwunasto- i trzynastolatków już od tego roku. Y, Niemniej jednak powiem, że nie ma górnej granicy szczepienia. Może się zaszczepić każda starsza dziewczyna czy chłopak, a, a także kobieta lub mężczyzna. Czyli to jest taka profilaktyka od wcześniejszych lat. Natomiast w kolejnych latach to oczywiście dbanie o szeroko pojętą higienę y, życia płciowego, czyli dążenie do tego, żeby nie było częstych y, zmian partnerów, żeby nie było kontaktów y, seksualnych przypadkowych, bo one są, y, mogą być właśnie źródłem y, takich zakażeń przenoszonych drogą płciową. Wreszcie badania ginekologiczne i profilaktyczne. Mam na myśli tutaj cytologię, również mammografię, która jest dostępna dla kobiet po, od pięćdziesiątego roku życia, a właściwie już niedługo będzie dostępna dla szerszej grupy kobiet od czterdziestego piątego roku życia. I ogólne badania, bilanse, można powiedzieć, każdej dziesięciolatki, które też pozwalają lekarzowi zwrócić uwagę na to, na objawy, które mogą sugerować jakiś nowotwór.
Rozumiem. Także tak już dobijając powoli do końca, przejdziemy do nieco prywatnych pytań, które zadaję każdemu z naszych gości. Dlaczego akurat ginekologia?
Myślę, że zawód lekarza mi się zawsze podobał. Ginekologią zainteresowałam się na początku studiów. Akurat po prostu właściwie wybór ten był związany może dlatego z tym, że szeroko też edukowałam młodzież w szkołach podstawowych i średnich.
I to skłoniło do tego, żeby po prostu wybrać ten kierunek.
Rozumiem. A co jest w pani pracy najtrudniejsze?
Różne rzeczy są trudne. Myślę, że na pewno najtrudniejsze są rozstania z pacjentkami, ponieważ pracuję w oddziale onkologicznym, w związku z tym ze swoimi pacjentkami jestem dosyć zżyta. Kilka lat, czy też kilkanaście je znam. I najtrudniejszymi momentami są, jeżeli mamy niepowodzenie leczenia, czyli pacjentka odchodzi. Trudnym też jest momentem jak gdyby uświadomienie pacjentce, czy też no, powiedzenie jej, że właśnie ma nowotwór, tak? Ponieważ każdy rak jest takim hasłem, które przeraża każdego. I, i nawet jeżeli wiem, że umiem pomóc pacjentce, to już samo to hasło widzę, że jest po prostu trudne do przejścia, tak? Dla każdego człowieka.
Co jest zatem najprzyjemniejsze?
Oczywiście sukcesy, sukcesy, które osiągamy podczas leczenia, które widzę też na przestrzeni lat, także pacjentki operowane czy też leczone z powodu nowotworów, często również bardzo młode, później widzę, jak rozpoczynają życie, nawet mają dzieci, także to jest rzeczywiście takie, cieszy po prostu każdego dnia.
Najciekawszy przypadek pacjenta w historii zawodowej.
Myślę, że ja już tak dosyć długo pracuję, w związku z tym tych przypadków na pewno było sporo. Natomiast no, na pewno ciekawym takim przypadkiem jest przypadek, można powiedzieć, młodej kobiety, którą operowałam, myślę, że około kilkunastu lat temu. Ta pani no, wtedy nie miała jeszcze trzydziestu lat, nie miała już jednego jajnika, ponieważ jako dziecko chorowała na nowotwór nerki i ten jajnik przy okazji napromieniania nerki został również uszkodzony. Trafiła do nas z guzem drugiego jajnika, który był no, na tyle duży, że po prostu no, jak gdyby było ryzyko, że ten jajnik w całości trzeba usunąć. Niemniej jednak y, zrobiliśmy tak, że wyłuszczyliśmy sam guz, y, fragment jajnika został. Ta y, pacjentka y, przychodzi y, do kontroli do mnie już od wielu lat y, i za każdym razem cieszę się z, ze spotkania z nią, ponieważ właśnie chcę powiedzieć, że już ma troje dzieci, także jest to taki sukces.
O, to niesamowite. Dobrze, że się udało. I na koniec ostatnie pytanie. Gdyby nie ginekologia, to co?
Może inaczej, gdyby nie, może nie medycyna, <laughs> tak? Trudno jest powiedzieć, ponieważ zawód lekarza jest tak zajmującym lekarzem, że praktycznie rzecz biorąc zajmującym zawodem, że praktycznie rzecz biorąc nie mam czasu na myślenie o tym, co innego mogłabym w życiu wybrać. Natomiast na pewno jest wiele różnych i specjalności w medycynie też ciekawych, nie tylko ginekologia. Podobają mi się wszystkie specjalności takie dosyć dynamiczne. Także też chirurgia, też wszystkie specjalności zabiegowe, tak, a także onkologia, może dlatego, że po prostu ją znam.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była doktor nauk medycznych pani Beata Maćkowiak-Matejczyk, koordynator oddziału onkologii ginekologicznej Białostockiego Centrum Onkologii i konsultant wojewódzki w dziedzinie ginekologii onkologicznej.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.